Proszę Państwa, tutaj jest zawieszony na drzewie tak zwany po staropolsku pień, czyli ul polski, ponieważ ta gospodarka bartna, proszę Państwa, XV, XVI, XVII wiek, to polegało to mniej więcej na tym, że bartnik, proszę Państwa, posiadał 10 wydzianych barci, tak zwanych dzieni, z czego tutaj na naszych terenach zasiedlonych było około 30%, czyli dwie puste, trzecia pełna. Natomiast w Puszczy Białowieskiej, proszę Państwa, tych barci było więcej. Natomiast tamto zasiedlenie wynosiło 10%, czyli trzeba było 9 wykuć tych barci, żeby w jednej były, proszę Państwa, pszczoły. Natomiast bartnik, proszę Państwa, oprócz tych średnio 10 dzieni, czyli 10 tych wydzianych barci w drzewach, posiadał 60 pni, albo inaczej uli polskich, w których już trzymał na pasiece i tymi pniami prowadził gospodarkę, że tak powiem, tą wędrowną, czyli zawieszał je w lasach na drzewach, czy rozwoził, proszę Państwa, na polach. Miodu, proszę Państwa, z dzieni, to płaciło się, proszę Państwa, od dzieni osiadłej podatki, było średnio tak 3-4 kg rocznie, natomiast już z takiego pnia ula polskiego tego miodu średnio było 12 kg. I teraz jak ten podział w ogóle wygląda? Podatek się płaciło od dzieni osiadłej, czyli pszczoły tam już musiały żyć, żeby dały miód przynajmniej 2 lata. Natomiast tutaj Rafał ma tak zwaną jarkę, czyli to jest, proszę Państwa, w tym roku zasiedlona barć rójką. Z tego się podatku nie płaciło, natomiast tu Rafał musi oczyścić te wszystkie dolne plastry, to dla higieny, żeby o to zadbać na przyszły rok. Natomiast metody, proszę Państwa, hodowli były dwie. Metoda miodowa, polegająca na tym, żeby te pszczoły jak najdłużej utrzymać w takiej właśnie kłodzie i ona była głównie stosowana do dzieni, czyli do tych barci w drzewach, natomiast w pniach, czyli w tych ulach polskich, można już było stosować metodę rojową, czyli te pszczoły przesiodlać, wyciągać, wymieniać matki, zimować, proszę Państwa, w jednym pniu. Dlatego znowu te pnie dzielono na puste, czyli w nich przechowywano w zimę zboże, na, proszę Państwa, przełomki, czyli to były pnie zostawione z plastrami, natomiast pszczoły były usunięte i zimowało się je kilka rodzin w jednym takim pniu. No i oczywiście te dzienie osiadłe, czy pnie osiadłe, w którym te pszczoły utrzymywało się przy życiu przez już całymi latami. No i teraz tutaj może podejdźmy bliżej i zobaczymy, co on tam wyciąga. Miodu oczywiście nie ma, są suche plastry, tak?
Tak.
Na dole, ale pszczoły są.
Są.
Żyją i tak dalej.
Tu spojrzymy teraz. O, tu widzimy, że pszczoły żyją. Tutaj pszczoła jak najbardziej, proszę Państwa, chodzi, żyje. One tutaj zabudowały dół, oczywiście, ponieważ to jest młoda rodzina. Ona tutaj nam jeszcze miodu w tym roku nie dała. Jeżeli dożyje do wiosny, otrzymamy, proszę Państwa, dopiero po 2 latach miód. No myślę, że to na razie tak o tej <laughs> klasyfikacji, natomiast temat naprawdę jest bardzo duży i doktorat można na ten temat napisać.